Gorycz jest smakiem potraw i napojów. Jest także smakiem wewnętrznym, smakiem duszy.
To już trzeci i niestety ostatni nasz koncert literacko-muzyczny, który zatytułowaliśmy Budujcie na skale, odwołując się do głównego motywu homilii, którą wygłosił szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Pelplinie Ojciec Święty, dzisiaj już święty Jan Paweł.
Nie rozpoznasz koloru źrenic, które w ciemności utonęły jak gdyby w studni. A jednak spoza takich okularów widzisz wszystko, choć w szczególnym odcieniu, a powiek nie musisz mrużyć.
Widocznie mąż pani żyje. Wtedy żadna obrączka z osobna nic nie waży. Ważą tylko obie.
Nie trzeba być proboszczem, nie trzeba być budowlańcem, aby zrozumieć, że aby cokolwiek wybudować, najpierw potrzeba otwarcia na drugiego człowieka. Pewnie dlatego zainaugurował swój pontyfikat Jan Paweł drugi słowami: nie bójcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie serca Chrystusowi. Ale oczywiście ta otwartość jednocześnie musi być na drugiego człowieka.
Kalina Winiarska, Jerzy Kiślis oraz Trio Pelplin w składzie Jolanta Grzona, sopran, Klaudiusz Rosół, skrzypce i Michał Rakowski, organy.